Proszę o przedstawienie kolejnej uchwały.
Następny projekt uchwały dotyczy uchylenia uchwały nr 14/204/12 Rady Miejskiej w Gostyniu z dnia 27 stycznia 2012 roku w sprawie rozbiórki pomnika. W dniu 9 marca 2012 roku do Urzędu Miejskiego w Gostyniu wpłynęło pismo informujące o powstaniu Obywatelskiego Ruchu Obrony Pomnika w Gostyniu, w którym 21 mieszkańców gminy nie zgadza się z propozycją rozebrania pomnika na Górze Zamkowej. Pismo ruchu zostało również przekazane do Związku Więźniów Politycznych okresu stalinowskiego, oddział w Gostyniu i Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych Koło Miejsko-Gminne w Gostyniu. W dniu 13 marca 2012 roku obydwa związki kombatanckie skierowały do burmistrza Gostynia pisma, w których informują, że są za pozostawieniem pomnika w dotychczasowym miejscu, to jest na Górze Zamkowej, i nie zgadzają się na jego rozbiórkę. W dniu 16 marca tego roku wpłynęło następne pismo Związku Kombatantów RP i byłych więźniów politycznych Koło Miejsko-Gminne w Gostyniu, w którym kombatanci nie wyrażają zgody na przeniesienie miejsca pamięci narodowej z Góry Zamkowej. W związku ze zmianą stanowisk związków kombatanckich zasadnym jest odstąpienie od rozbiórki pomnika. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Tutaj przypomnę, że pan Jan Nowacki, przewodniczący tego komitetu, też prosił o zajęcie stanowiska szefów klubu. No tu jest jakby okazja na to, żeby ewentualnie się wypowiedzieć. Bardzo proszę o głos prosił pan Grzegorz Skorupski.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, co prawda nie mówię jako szef klubu, jako szefem klubu Forum Demokratycznego jest pan Mikołaj Jackowiak, ale myślę, że za chwilę każdy się wypowie poprzez głosowanie. Niekoniecznie trzeba klubami przedstawiać ustalone stanowiska, jeżeli takie są. Ja powiem bardzo krótko. Proszę Państwa, chciałbym parę mitów tylko wokół tej sprawy narosłej wyjaśnić. Mit pierwszy, że był to czyn społeczny, inicjatywa społeczeństwa. Inicjatywa wyszła z Komitetu Miejskiego PZPR i według rozmowy mojej, ja oczywiście tamtych czasów nie pamiętam, ale poprosił mnie pan były przewodniczący Rady Miejskiej, pan Ludwik Orłowski i dość mocno określił i nie mógł dzisiaj przyjść na sesję, bo chciał zabrać głos, może przyjść na kolejną sesję. Wyjaśnił, na czym polegał tak zwany czyn społeczny i inicjatywa społeczna. Chciałbym tylko wspomnieć Państwu, że nie powstał nigdy oficjalnie komitet, który miał tworzyć komitet budowy tego pomnika. Nie ma takich dokumentów. Pan Szymański, który też jest kombatantem, próbował kiedyś doszukać się tego. Nie, czegoś takiego nie było. Była to decyzja bezpośrednio władz. Drugi mit, który twierdzi tutaj, że należy przywrócić coś, co istniało. Proszę Państwa, problem jest taki, że żeby przywrócić, to powinniśmy wrócić do napisu, który był sprzed roku 90, czyli bohaterom walczącym z faszyzmem PZPR i PPR.
Mało tego, napis skuty PZPR i PPR i dopisany został wykonany bez zgody konserwatora zabytków i jeszcze w dokumentach, które znajdują się u konserwatora, jest ten widok pomnika, który był. Czyli jeżeli mówimy o tej teraz powrocie do tego stanu, o odnowie tego pomnika, może należałoby wreszcie czy z powrotem wrócić do tego, co było i potraktować to jako pamiątkę tamtych czasów, tylko nie wiem, czy IPN pozwoli na coś takiego. Kolejna kwestia tutaj, taka bardzo krótka. No, dziwię się trochę tutaj w wypowiedzi prasowej, ale nie chciałbym się odnosić kwestii, że ktoś nie słyszał o Katyniu w latach 70. I tworzył jednocześnie pomnik, taką wizję walczących z faszyzmem PZPR-owców i PPR-owców, ale to już mi pominę, bo nie chciałbym w tym momencie odnosić, otwierać polemiki. Proszę Państwa, tylko na koniec jeszcze taka moja dygresja. Ja byłem na spotkaniu, pan burmistrz zaproponował usunięcie tego pomnika. W pełni go poparłem. Kombatanci, którzy byli na tym spotkaniu, też również poparli. I jest to w protokole. Przedstawiciele. Po czym nagle zawiązuje się komitet 21-osobowy, spotyka się z kombatantami i ci starsi ludzie zmieniają zdanie. Tak to wygląda. Tam się, proszę Państwa, nie chciałbym dłużej mówić na ten temat, wywoływać polemiki, dyskusji na temat spraw, czy tam ma być PZPR, czy PPR, kwestii politycznych, czy podchodzenia emocjonalnie do historii, czy nie. Chciałbym tylko po prostu wyjaśnić pewne kwestie sporne, nie polemizować z tym, co tutaj mówił pan Nowacki. Trzeba pamiętać, że przed tym pomnikiem stał tam jeszcze inny pomnik Mikołaja Przedpełkowicza, pomnik wdzięczności dla założyciela miasta oraz Serca Jezusowego. Dlaczego jest taki, a nie inny pomnik? Jeszcze jeden argument tutaj był poruszany, że w tym miejscu nic innego nie może powstać. To nie tak. Rozmawiałem z dyrektorem Czubem. Istnieje możliwość, żeby w tym miejscu wybudować coś zupełnie innego. Jedyne, co mnie przekonuje, żeby z tym na razie zaczekać, ale broń Boże nie remontować jeszcze tego pomnika, bo nie ma się czym chwalić. Po prostu jest to architektoniczne kalectwo. To to, co mówił na poprzedniej sesji chyba pan Radojewski, że jeszcze nie wiemy, co tam ma powstać. To jest jedyny argument, natomiast pozostałe to no nie ma się... Uważam, że pomnik, który tam się znajduje, nie jest niczym, czym Gostyń się może szczycić, natomiast rozmawiałem z różnymi gostyniakami na temat tak zwanego czynu społecznego. Większość podchodziła do tego bardzo, bardzo niechętnie, tylko wąska grupka wierzących naprawdę, nie słyszących o Katyniu być może podchodziła w sposób tego taki z wiarą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan radny Lista.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Szanowni Państwo, faktem jest, że burmistrz się do nas jako radnych zwrócił z prośbą o zmianę decyzji w dość krótkim okresie czasu. Nasze dość powszechne poparcie pierwotnej koncepcji oczywiście wpisywało się w szerszy plan zagospodarowania całego kwartału miasta. Jak najbardziej tą koncepcję popieramy. Mówię to w imieniu naszego klubu. Jest taka konieczność, warto to zrobić dla miasta i warto się tego pomysłu dalej trzymać. Natomiast pozostaje kwestia emocji i wrażliwości osób, które no, poczuły się dotknięte sposobem procedowania czy głosowania przez nas jako radnych. No i oczywiście pozostaje wątpliwość w tym momencie, czy jako radni, czy nawet burmistrz dochowaliśmy wszelkiej staranności, aby ten proces dialogu czy konsultacji był rzeczywiście bardzo dobrze przeprowadzony. Używając słowa bardzo dobrze, myślę przede wszystkim o formule, tak? Bo jest formuła pisemna, jest formuła kontaktów, jest formuła mailowa, internetowa dla młodych ludzi, jest formuła ankiety, jak w przypadku rynku. Także pytanie jest, czy rzeczywiście możemy tutaj być w pełni usatysfakcjonowani naszymi osiągnięciami w kwestii tego dialogu, no bo w jakimś zakresie ponieśliśmy tutaj porażkę. Natomiast chcę jeszcze raz podkreślić, że jako klub całkowicie akceptujemy i popieramy kwestię zagospodarowania całego kwartału, tutaj podjęta inicjatywa przez burmistrza. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję. Pan radny Bartosz.
Szanowni Państwo, nie wypowiadam się jako przedstawiciel klubu, bo też nie wypracowywaliśmy stanowiska w tym temacie jakiejś dyscypliny. Powiem szczerze, w momencie, w którym pojawił się temat rozbiórki pomnika, byłem za, bo podobnie jak przed chwilą powiedział pan radny Lispoń, trochę urągające temu pomnikowi jest to, w jakim kształcie on w tej chwili funkcjonuje. Już mi nie chodzi o jego stan, tylko o to, że to jest pomnik tak naprawdę gdzieś tam z boku, na który raz w roku wszyscy razem powędrujemy i tyle. Są przy nim ławki, ale jak ja to ostatnio obserwuję, wędrując z córką na spacery, to raczej te ławki tam służą temu, żeby młodzież w trakcie wagarów miała gdzie uciec. Więc nie jest to uczczenie chociażby tych osób, które personalnie nie, ale danych osób nie jest to uczczenie godne na pewno. I tak naprawdę dzisiaj największym problemem dla mnie jest to, że nawet jeżeli byśmy ten pomnik zburzyli, no to co w zamian? Nie wiemy. Nikt z nas nie ma na to dobrego pomysłu. Ja tak naprawdę sama idea pomnika dla mnie jest tego typu, jest w 100% słuszna, zacna, no bo nie jest to pomnik, za którym jakoś tam moje serce się porywa. Takim pomnikiem dla mnie jest pomnik który tutaj prędzej z okien widać, pomnik rozstrzelanych. To jest miejsce dla mnie najważniejsze w kontekście gostyńskiego upamiętniania, nie serca Jezusowego, upamiętniania pewnych konkretnych wydarzeń, pewnych konkretnych osób, to na pewno ten pomnik jest dla mnie pomnikiem najważniejszym. Natomiast pomnik na Górze Zamkowej nie jest ładny, no bo to chyba mało kto się zgodzi, że jest to jakieś arcydzieło architektoniczne, no ale nie mamy nic w zamian. Ja nawet w pewnym momencie zacząłem myśleć nad czymś takim, że gdybyśmy rozebrali ten pomnik, kto wie, czy nie postawić pomnika o tej samej idei, pomnika upamiętniającego te same osoby, no tylko w innej formule, w ciekawszej formule, w takiej formule, żeby ta Góra Zamkowa stała się faktycznie miejscem atrakcyjnym, a nie takim, gdzie idzie się po to, żeby uciec z lekcji, żeby zapalić może pierwszego w życiu papierosa, bo dookoła widać ładnie, czy się policja zbliża, czy nie, i można uciec, bo taką interpretację nawet słyszałem, że bardzo fajnie, bo jest wysoko. Tak więc moje zdanie z tego, co wysądowałem na posiedzeniu naszego klubu. Jesteśmy za tą uchwałą, jesteśmy za tym, żeby pomnika na dzień dzisiejszy nie burzyć, jesteśmy za tym, żeby jednak rozmawiać jak najbardziej o Górze Zamkowej, bo to też jest miejsce bardzo ciekawe pod wieloma względami. Miejsce też trochę nieszczęśliwe, bo miejsce, w którym mieliśmy modernizację schodów, które były bardzo niewygodne do tego, żeby tam wejść, ale modernizację w mojej opinii, nie tylko mojej, bardzo nietrafioną. Mamy dookoła ładny granit, szary, bardzo ładnie komponujący się centrum. Za chwilę będziemy mieli rynek z ładnym granitem, a na Górę Zamkową prowadzą paskudne czerwone schody w jakimś postbruku. Przepraszam za wymienienie firmy, no ale z jakąś tam kostką brukową, która wcale nie jest atrakcyjna. Jest tam ileś nieszczęśliwych posunięć, natomiast miejsce na pewno, nad którym warto popracować, nad którym warto się zastanowić. I ja będę głosował tutaj za uchyleniem tej uchwały, czyli za pozostawieniem pomnika w chwili obecnej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Tak, jeszcze pan radny Trzańka, proszę.
Wysoka Rada, Panie Burmistrzu, tak jak wszyscy jednogłośnie, z tego co pamiętam, podjęliśmy tą uchwałę dotyczącą zburzenia tego pomniku, było też wiele dyskusji, no ale można powiedzieć, jeśli wszystkie opinie pozostałych zainteresowanych były pozytywne za zburzeniem, no to dziwne byłoby, żeby Rada Miejska zrobiła pat i niestety nie, my nie zburzamy. Powiem tak, sądzę, że kolega również podejmie ten temat i z klubu i uchyli tą uchwałę, jednakże można od razu pomyśleć o tym, żeby w budżecie i przy najbliższych możliwościach rewitalizacji naszego rynku poświęcić środki, aby ta góra zamkowa stała się trochę górą zamkową, ale troszkę ją skomponować z tym naszym ryneczkiem, który powstanie. Uliczki z boku są dopracowane, żeby to ładnie współgrało z tym rynkiem, który będzie się ładnie komponował, oświetlić.
Gostyń, można powiedzieć, ładnie wygląda, jeśli chodzi o przejazd. Sądzę, że przy dobrym odmalowaniu pomnika, przy wstawieniu, że tak powiem, kilka fontannek koło pomnika, światełek, może on ładnie wyglądać. No i dobrze, że do tego tematu powróciliśmy, że nie negujemy, nie burzymy, ale jednak odzew ludu jest, zostawiamy, ale troszeczkę musimy go modernizować. No niestety wydamy pieniądze, ale szanujemy wolę kombatantów.
Dziękuję, dziękuję. Tak. Jeszcze pan Piotr Ratajski. Pan Piotr Ratajski.
Ja dosłownie krótko, my również nie ustalaliśmy żadnego stanowiska. Byłem osobą nie głosującą za. Z wielu powodów, bo miałem odczucie takie, że nie do końca to wszystko jest domówione, dogranie. Obawiałem się właśnie jakiejś takiej no, społecznego odzewu, że oto ktoś poczuje się urażony. Wydaje się, że w takim mieście jak Gostyń o bogatych tradycjach potrzebne są różnego rodzaju elementy, które pokazują tą drogę historyczną mieszkańców miasta. Nie obawiałbym się tutaj, że ktoś pójdzie, tak jak oczywiście naganne jest publiczne palenie papierosów, ale wydaje się, że nie unikniemy tego, ponieważ w społeczności zdarzają się różne osoby, a z pewnością są też takie, dla których są też osoby, na których wywrze to jakieś znaczenie, będą inspiracją tego typu pomniki do tego, by spojrzeć w historię, by nieco więcej się dowiedzieć i bardziej liczyłbym i robiłbym te rzeczy chociażby dla wąskiej grupy osób, ale żeby jednak podkreślić ten historyczny element mieszkańców Gostynia. Dobrze się stało, że zastąpiono ten stary pomnik nowymi napisami wzbogacającymi, przecież pokazującymi ten, jak już powtarzam, dorobek historyczny mieszkańców. Myślę, że tablica, która byłaby ustawiona przy pomniku rozstrzelanych, nie oddałaby mimo wszystko wielkości tego dorobku. Także to jest wszystko, myślę, przed nami, dyskusja, zastanowienie się, co dalej, a z pewnością powinniśmy ten projekt wycofać. Dziękuję.
Czy pan radny Barton jeszcze? Proszę.
Ja tylko chciałbym dodać, że paradoksalnie może nawet dobrze się stało, bo radny Liston dzisiaj mówił o podmiotowości, o tym, żeby demokracja działała, żeby te decyzje różne zapadały jak najbliżej ludzi i może to dobrze, że mamy odzew społeczeństwa, że powstał, że jakaś grupa ludzi się zebrała i w ważnej dla siebie sprawie potrafiła się wypowiedzieć, a takie życzenie dla nas wszystkich i też może prośba do pana Nowackiego i też do osób skupionych w komitecie, żeby Komitet Obrony Pomnika przekształcił się w jakiś komitet, który pomoże wypracować formułę no jakby lepszego funkcjonowania tej okolicy, czy też może bardziej godnego uczczenia tej idei, która przyświecała temu pomnikowi, czy przyświeca może w tej chwili temu pomnikowi, bo myślę, że do tego będziemy tak czy owak zmierzać, obojętnie jak dzisiaj ta uchwała się nie zakończy, to będziemy nad tym się głowić, co tam ma być w tym miejscu i w jaki sposób wykorzystywać to, co znajduje się przy Górze Zamkowej. Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Golenia.
Ja też powiem krótko, że radni klubu SKW dlatego byli za pierwotną wersją rozbiórki pomnika, dlatego że głównym argumentem dla nas było to, że ten pomnik, że popierają kombatanci, żeby został rozebranym. I drugim takim argumentem bardzo ważnym dla nas było to, że były podawane bardzo duże kwoty nakładów na remont tego pomnika. I dlatego te dwa główne argumenty przemawiały za tym, abyśmy poparli rozbiórkę tego pomnika. W tej chwili, jeśli kombatanci zmienili zdanie, to i my zmieniamy zdanie. Jesteśmy za pozostawieniem pomnika. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z radnych? Pan radny Lispol?
Ja pół żartem, pół serio, przepraszam za tą formułę, ale widać, że zdania się zmieniają, podobnie jak rola pomnika, który przez te dziesięciolecia pełnił różne role w zależności od okresu, w którym przyszło mu funkcjonować. Prawda jest taka, że stare powiedzenie mówi: burzmy pomniki, ale zostawiajmy te koło, jeszcze się kiedyś mogą przydać. Także tu z tą sytuacją, jak widzę, do czynienia również tutaj. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych jeszcze chciałby zabrać głos? Nie widzę chętnych. Zamykam dyskusję. Przechodzę do zajęcia stanowiska. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały o numerze 16256/12? Proszę o podniesienie ręki. 14, 15 głosów za. Kto jest przeciwny? 3 głosy przeciwne, 18. Kto się wstrzymał? Przepraszam, musimy powtórzyć głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. 16. I kto jest przeciwny? 3 przeciwnych. Zgadza się. Dziękuję bardzo. Uchwała została przyjęta.